Dobra, siema widzowie, jak dobrze wiecie, siadł piękny karp, 43 kg kolejny luszczeń oraz piękny zwykły karp, 34 kg. I właśnie widzowie idę ogarnąć markera, już markera ogarnąłem. Jedyne co musimy to zrobić screeny oraz powiem wam też kody tych markerów oczywiście. Oraz tego markera na tą 43. Także widzę, wchodzimy i za chwilę widzowie idziemy na nowe miejsce, czyli pod wierzbę. Czyli pójdziemy, słuchajcie, pod wierzbę. Ograniczniki rzutu się, słuchajcie, zresetowały. Czyli będziemy na nowo nęcić, na nowo łapać, ale już pod wierzbą, ale to będzie później, bo na razie widzę, chcę naładować telefon. Dobra widzowie. Marker, marker, marker na tego pięknego tego karpia zwykłego. Patrzcie widzowie. Najpierw zróbmy screeny tych markerów, a później dopiero wam pokażę kody, ok? Także dobra widzowie. Robimy, słuchajcie, zdjęcie. No a także zdjęcie już jest zrobione. 2.9, dobra, pyk. Teraz 2.9, dobra, pyk. No a także zdjęcie widzę zrobione. Także tak, kody markera to są, słuchajcie, tak. Powiem wam teraz, widzę kody markera. Minus 208,42, widzicie? Tutaj na górze nad unikatowy karp w nawiasie, pod datą 12 kwietnia 2025, pod tą datą piszę minus 208,42. To są właśnie kody. Minus 208,42, odstęp, przecinek, odstęp, minus 66,71. Także to jest markę na tego pięknego karpia. Wziąłem na słodką kukurydzę, miałem nosa, żeby dać słodką kukurydzę. Oraz też chwilę przed nim na orzech tygrysi, słuchajcie. Wziął nam ładny karp luszczeń, 43,1 kg. 43 kg i 179 gram. Piękny luszczeń, 43 kg. Nie rekord, ale to nic. Na rekord jeszcze na pewno, słuchajcie, zapolujemy. Jest to nasza druga 40 luszczenia. I znowu taka ładna. Ale dobra, widzę, kody markera to są tak. Minus 208,79, co nie? Minus 208, czekajcie, poprzedni był przecinek 42, ten jest przecinek 79, dobra. Czyli tak, minus 208,79, odstęp, przecinek, odstęp, minus 66,65. Także to są właśnie kody na orzech tygrysi kulkę, na grunt. Także piękna ryba, widzę, siadła. Mega się, słuchajcie, cieszę. Na tym miejscu tutaj, widzowie. Na tym miejscu tutaj. Na tym miejscu tutaj, słuchajcie, siadł. Tu jest jeszcze amur 30. Musimy jeszcze złapać ładnego amura 30+, takiego 33 kg, albo 34, dobra. Zrobimy zdjęcie tego wiecie, markera. Mega karpie, zanęta 40 plus cap hook 14.0, no. Także dobra, widzę, w tym miejscu, bo w tamtym miejscu, słuchajcie, wziął tamten, wiecie. Tamten dobrze wiecie, o co chodzi. Ten piękny karp zwykły. Także dobra, widzę, po tym miejscu za chwilę idziemy na miejsce pod wierzbą. O tamten marker, ten dalszy. Na 16 metrów, słuchajcie.
Na 16 metrów, słuchajcie, rzucałem. Znaczy na 16 metrów, widzowie. Także po tamten marker, ten dalszy, na 16 metrów rzucałem. Także pięknie, widzowie. Pięknie widzę, że siadł nam taki piękny karp, słuchajcie. Mega się, tak jak mówiłem, widzę, cieszę. Także dobra, widzę, klikamy tam. Robimy zdjęcie. Tam widzę, rzucałem, także dobra. Teraz wejdziemy, widzę, w siatkę i tu mamy pokazaną tą rybę, słuchajcie, w siatce. O, teraz jest nowa pogoda, 16 stopni Celsjusza, tak? Tak, teraz jest 16 i 15. Czyli jest już nowa pogoda, czyli musimy, tak jak mówiłem, iść na nasze miejsce, wiecie, pod wierzbę. Tu jest jeszcze nasza 40, nasz karp 43 w siatce, widać go oczywiście na screenie. Także dobra, widzę, robimy zdjęcie tego pięknego karpia zwykłego. Także pięknie, widzowie. Pięknie, że się udało, słuchajcie. Takie zdjęcie. To widzę, pyk. Jeszcze na pewno na karpie wrócimy kiedyś. Na drugim koncie, jak już będziemy tutaj przychodzić na karpie. Po rzece Selengę. Na rzece Selengę się niby fajnie łapie, ale też trzeba, widzę, po rzece Selengę przyjść też trochę na karpie. Jak będzie nam się nudziło, widzę, na Selengę, to wtedy przyjdziemy, słuchajcie, na karpie. Bo na tym levelu, co ja tam teraz mam, na tamtym drugim koncie, to już się zazwyczaj siedzi, słuchajcie, widzę, na karpiach. Ale ja widzę, dalej siedzę na Selengę. Będę chciał zarobić na tą basówkę, na łódź basową, słuchajcie. A na razie widzę tak. Na razie skupmy się na tych naszych krótkich przygodach z Weeping Willow. Polujemy na 40. Później wyjdziemy, widzowie, na luzie sobie z tego drugiego konta, jak już będziemy tutaj, wiecie, chcieli levelować na tej mapie. I później znowu, jak już dojdziemy do tamtego poziomu, to pokażę wam, jak łapać ładne 40 i różne. Patrzcie, na przykład ten karp wziął, widzę, na słodką kukurydzę, co nie? Widzicie, widzowie, on wziął na słodką kukurydzę, co nie? Czy jak widzicie, widzowie, wcale nie trzeba łapać na jakieś kamu kamu, czy te różne owoce z tego, z 60 levela, palmy Jauli, na karpiówkę też, jak widać, coś tam bierze, na orzecha tygrysiego. Czekajcie, ja bym dał, widzę, tak. Poprzedni ten karp 30, ten zwykły wziął na ten, na wiecie co, na to. To teraz widzę dałbym może, teraz widzę dałbym truskawki? Nie, śliwkę dajmy, widzę, na muda. Śliwkę albo cytrus, dajmy, słuchajcie, śliwkę. Tak, dobra, i tu tak, na taką kukurydzę słodką wziął. Dajmy, widzę, teraz może słodki groszek dla odmiany. Na kukurydzę już wzięło, więc teraz będzie słodki groszek, słuchajcie. Także pięknie, widzowie, tak jak mówiłem, wcale nie trzeba jakichś nie wiadomo jakich kamu kamu, owoców dżauli w ogóle. Wystarczy zwykła kukurydza, widzowie, albo groszek. O, tu jest ten unikatowy karp teraz. A nie, chwila, co? To ten mój duży karp miał 43.250, czekajcie. Unikat.
To on miał 43,250. A, to widzowie, to jak my złapiemy 43 kolejną, to łatwo pobijemy, słuchajcie, rekord. Bo nie miał 43,5. To jak złapiemy takiego 43,5, to pobijemy już rekord. Także będziemy na takiego polować. Oraz też widzę karp nagi, nagi, nagi. Jest karp nagi. Karp nagi mam czwarte miejsce, 40 kilo. Będę chciał takiego 40. Co takie małe teraz są? Przecież były większe zawsze nagie. Oho, coś są małe nagie karpie. W sensie karpie nagie. One były do 40 kilo, chociaż mój znajomy złapał chyba 47, widzowie. Ale nie wiem, coś małe są, ale na pewno będziemy próbować też na rekord. Też na rekord 40, słuchajcie. Ale jak na razie widzę tak. Pięknie, że siadł ten karp zwykły. Także widzę, siedzi ładny, zwykły karp. Ósme miejsce, czyli naprawdę ładne miejsce w topce, słuchajcie. Są większe, bo są one do... Tutaj są 35 kg jak na razie, do 36. Ale są zazwyczaj do 37, patrzcie widzowie. Teraz są do 36, co nie? Ale jak wejdziemy sobie w karp albinosa, to patrzcie, karp albinos jest również do 36. Zazwyczaj są do 37, teraz akurat jest inaczej. A amur? A jak tam amur, widzowie? Amur? No amur jest również 36, ale dobra. Na pewno będziemy próbować na amura 34 kg, fajnie by było złapać takiego. Albo minimum 33. Ale jak na razie widzowie, nie myślmy o tym. Groszek będzie na amura, amur na to lubił brać. Aczkolwiek inne ryby też na to mogą wziąć. No dobra widzę, nie będę przedłużał. Przygotujmy już się, słuchajcie widzowie, na miejsce pod wierzbą. Bo teraz, tak jak widzę, mówiłem, idziemy na miejsce pod wierzbą. Skończyły mi się znowu karp rivale, czyli będę musiał chyba sprzedać coś, żeby kupić ten, wiecie. Jak to się nazywa, widzowie? Rzeczy do zanęty. No ale dobra, widzę, trudno. Taka jest, widzę, cena łapania karpi. Także dobra, widzę, zanęta jest zrobiona. Miks do PVA już był gotowy. Także dajmy, widzę, tą zanętę, słuchajcie, do rakiety. I będziemy iść, słuchajcie, na miejsce pod wierzbą. Także dobra, pięknie, widzowie, czekajcie. Tu mamy śliwkę, tak, nie będzie śliwka, słuchajcie. A może cytrus dać? Nie, cytrus, widzę, dajmy. Dajmy, widzę, cytrus. Spróbujmy na kulki o smaku cytrus. I widzę, gdzie jest, widzę, cytrus? Cytrus, cytrus. Banan. Dobra, jest, widzę, cytrus. Także dobra, widzowie, idziemy na miejsce pod wierzbą. Tutaj jest to miejsce, jezioro Bridges. Także idziemy, widzę, na miejsce pod wierzbą. Także widzowie, ja idę. My się widzimy za chwilę już na miejscu pod wierzbą. Czekajcie, wszystko ogarnąłem chyba tak, widzowie. Chyba wszystko, widzowie, ogarnąłem. Zanęta to, groszek, ten owoc, ten owoc i to. Także dobra, widzowie, idźmy na miejsce pod wierzbą. Już wszystko mamy, słuchajcie, ogarnięte. Także dobra, widzowie, ja idę na miejsce pod wierzbą. My się widzimy za chwilę już na miejscu pod wierzbą. Jak już będziemy, wiecie, łapać. Elo. A widzowie, i właśnie, muszę też jedną rzecz jeszcze... Albo dobra, pogadam chwilę z wami.
Muszę wyjść i przesłać sobie screen na swój telefon. Także za chwilę teraz widzę, wyjdę jeszcze z gry, ale także ten klip za chwilę zakończę. Tylko dojdźmy, widzę, na to miejsce pod wierzbą i wtedy ten klip zakończymy. Będziemy nęcić tutaj blisko, gdzie siadł nam ten 33 karp zwykły. Może siądzie jakiś amur, byłoby fajnie. Oraz może jakaś 40 nagiego ładna siądzie. Tak jak mówiłem, fajnie by było, jakby taka 40 siadła. Aczkolwiek widzę, podejdźmy jak na razie tutaj. Także widzę, rozstawimy się gdzieś tutaj. Będziemy nęcić pod tym markerem o tutaj na 10 metrów. O tutaj blisko w tej, wiecie, w tej głębinie. Także widzę, będziemy rzucać w tą głębinę tutaj, ale oraz tu też będziemy później jeszcze łapać. Ale to nie teraz, widzowie, jak na razie to ja widzę, słuchajcie, kończę. To było na tyle, ja ten klip kończę. Ja idę, widzę, poprzesyłać sobie screeny na swój główny telefon. Także widzowie, ładnie siadł ładny karp 34 kg oraz ładna 43 kolejna, nie rekord, ale zawsze coś. Kolejna 40, już nasza trzecia 40 i druga 40 karpia mieszczenia, drugi 43 kg, o około 100 gram mniejszy niż ten nasz poprzedni. Ale dobra, zapolujemy, słuchajcie, na większego i wtedy zrobimy screen. Ale dobra, widzowie, jak na razie ja nie przedłużam, ja ten klip, słuchajcie, widzę, kończę. My się widzimy za chwilę, jak już będziemy znowu na grze, jak już będziemy łapać pod wierzbą. Elo.